Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich moich widzów. Bardzo, bardzo dawno mi nie było. Zdaję sobie z tego sprawę. Dziękuję wszystkim, którzy do mnie pisali, którzy tęsknili, którzy mnie jakby ponaglali do tego, żebym wróciła. Jestem z filmikiem, <clears throat> jako że mój kanał jest typowo partnerski, więc jestem z filmikiem wyboru. Jest to filmik dedykowany osobom po rozstaniach, w separacji, żeby może coś rozjaśnić, co się u Was może zadziać lub co się dzieje, prawda? Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, no nie ma takiej możliwości, żeby ze wszystkimi rezonowało. Więc to jest Wasza strona, co Wy myślicie, co Wy czujecie. Po tej stronie jest Wasza osoba, co myśli, co czuje, jaka jest ogólna energia, co pomaga lub przeszkadza, ewentualnie może jakaś karta rady się tutaj pokaże i jaki jest wynik. Filmik jest filmikiem wyboru, wersja A i wersja B. Jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie witam. Na wstępie dodam, że nie robię pytań prywatnych, także nie piszcie, nie podaję adresu mailowego, nie robię jeszcze pytań prywatnych, tak? Od czasu do czasu oczywiście tutaj na YouTube wrzucę jakieś fajne czytanie dla Was, żeby odświeżyć tą znajomość naszą, tak? No więc dobrze, zaczynamy od wersji A. Wersja A dla osób w separacji, tak? Jaka jest ogólna energia teraz pomiędzy Wami, moi drodzy? Czwórka mieczy i dziewiątka buław. Słuchajcie, pozwolicie, że ja będę karty interpretowała po swojemu. Każda talia ma inne ilustracje, każda talia inaczej do nas, do tarocistów przemawia, więc <clears throat> nie sugerujcie mi proszę w komentarzach, co powinno oznaczać, czy co nie powinno oznaczać, bo to jest jakby moja interpretacja, którą ja dostaję, którą ja widzę, karty do mnie mówią, więc ja będę robiła to po swojemu. Nie dam się w żaden sposób ukierunkować, dobrze? Czwórka mieczy. Jest okres, proszę Was, pomiędzy Wami rekonwalescencji, odpoczynku, izolacji, wielkich przemyśleń. Wielkich przemyśleń. Jeśli pamiętajcie, że energie te się mogą odwracać, jeżeli oglądają mnie panowie, to ja teraz powiem, że jest nad Wami kobieta, która no, zawładnęła Waszym światem, onieśmiela Was swoim blaskiem, swoją osobowością. Jesteście bezradni w stosunku do tej kobiety, a jeśli oglądają mnie to panie, to pamiętajcie, żeby odwrócić energię, jest to mężczyzna, który onieśmiela Was waszym blaskiem i swoim blaskiem, swoją osobowością, no, niesamowicie na Was działa i cały czas gdzieś ten mężczyzna czy ta kobieta w Waszych głowach, w sercach, w myślach jest, tak?
Tak jak powiedziałam, energia jest jakiejś świadomości też, może byście się chcieli odezwać, albo ta osoba będzie się chciała do Was odezwać, ale generalnie jest energia takiego naprawdę głębokiego, głębokiego przemyślenia całej kwestii, całej sytuacji i jesteście w takim trochę duchowym albo myślowym sanatorium, tak? Dobrze, teraz co Wy myślicie w waszych głowach, w waszych umysłach? Cóż, macie dość pracy, niektórzy bardzo zapracowani. Ta praca Was pochłonęła, ale gdzieś tu przemyślenie jest takie, że może ta praca nie powinna mnie tak pochłaniać i powinienem troszkę może odpuścić. Jest to też, powiem Wam, w Waszych głowach, niektórzy z Was mają dość oczekiwania na to, co zasiali, na te zbiory. No nie przychodzą te zbiory, tak, oczekiwane, które Wy chcieliście, żeby były, tak? Natomiast w myślach macie kreację, jest słońce i tutaj myślicie sobie, że nie, no ja sobie jego wykreowałam, czy ją sobie wykreowałem, to jest moja, czy moja muza, o tak? I ja to będę dalej kreowała, kreował w swojej głowie, bo to jest ktoś, z kim ja chciałbym, czy chciałabym spędzić resztę życia. Tutaj jest obfitość, tutaj ten mężczyzna ma dłuto w ręku i on tutaj tą postać sobie kreuje tak na własny wymiar, tak jak on sobie tego, czy ona oczekuje, tak? Także to są Wasze myśli w stosunku do tej osoby. No jest tutaj jakieś takie zawahanie, tak jak tutaj energia mówi, zawahanie, że jak długo mogę jeszcze czekać, czy ja się w ogóle doczekam, ale to jest niemożliwe, żeby to się nie stało, bo przecież to jest moja kreacja, prawda? Takie są u Was myśli. Dobrze, zobaczymy, jakie są myśli u Waszej osoby, o której tak intensywnie myślicie. Cóż, ta osoba cesarzowa w odwrocie i cesarzowa w pozycji prostej. No zobaczcie, tutaj się coś zadziewa. Ta cesarzowa w odwrocie mówi o obfitości, o miłości, o dobrobycie, ale ona się tutaj odwraca. Ta wasza osoba, ona chce być, ona lub on, tak, chce być osobą bardzo sprawiedliwą, bardzo uczciwą. Na pewno on czy ona nie chce być niczyim kochankiem, kochanką, tak? Odwraca się karta cesarzowej świadcząca o właśnie tej tendencji tej kobiety, bo ona się tu odwraca, a tu jest w pozycji prostej. To jest osoba bardzo uczciwa, ona uczciwie myśli, tak? Jeżeli myśli o was, to myśli o was bardzo uczciwie. Nie chciałaby ta osoba, żeby ktokolwiek też powiedział na was złe słowo, <clears throat> nie pozwoli was skrzywdzić, tak? To ma w głowie, jeśli chodzi o was. Natomiast mówię, jeśli byliście w takiej relacji kochanek, kochanka, ta osoba tego nie chce. Ta osoba tego nie chce.
O, tutaj bardziej bym powiedziała, w myślach to ta osoba chce być kimś ważnym. Kimś ważnym. Ale <clears throat> mówię, nie chcę Was tu skrzywdzić, nie da złego słowa powiedzieć. I po prostu zobaczymy, co dalej, bo to są myśli. Ja tutaj nie widzę za bardzo uczuć. Może jeszcze dołożę jedną kartę tutaj. Powiem tak, ta osoba w myślach czuje się bardzo silnie. Prawdopodobnie nabrała bardzo dużo mocy, tak? Bo mamy kartę mocy i ona chyba poczuła taką siłę w sobie, władzę. Tutaj ten pies się unosi za dotknięciem jej ręki, tak? Czyli tak jakby miała władzę nad materią i nad duchem. Ona się w myślach czuje dosyć silnie. Wie, czego chce i wie, czego od Was chce. Albo czego nie chce. Zobaczymy, co jest w sercu, tak? Dużo arkan dużych mamy. Dobrze, zobaczymy, co u Was w sercu. U Was w sercu. Aha, dobrze, no cóż. Powiem tak, korzystacie, no zresztą oglądacie ten filmik, to prawdopodobnie korzystacie z pomocy wróżek, wróżów, magów, jasnowidzów. W sercu to Wy macie uczucie, że to jest Wam osoba przeznaczona. Mamy kartę gwiazdy. Że to jest osoba z przeznaczenia. Jednocześnie może być to osoba z poprzednich wcieleń, czyli nie spotkaliście się pierwszy raz tutaj, w tej materii i oczekujecie sprawiedliwego końca. Sprawiedliwego. Czujecie się w jakiś sposób w sercu skrzywdzeni, ale oczekujecie tej sprawiedliwości. Być może ta osoba Was skrzywdziła, być może Wy skrzywdziliście tą osobę, tak? To już pozostawiam Waszej diagnozie, Waszej analizie. Kto komu co zrobił. Niemniej, nie wolno mówić, że a to ja przez nią odszedłem, czy ja przez niego odeszłam. Pamiętajcie, nikt nikomu krzywdy nie robi. Jeżeli ktokolwiek wyrządza sobie krzywdę, to samemu sobie wyrządzamy krzywdę. Pamiętajcie to. Nikt do niczego nas nie zmusza, nikt do nikogo nas nie przywiązuje. Także pamiętajcie, nie obarczajcie winą za wszystkie sprawy, które Was rozdzieliły, które Was poróżniły. Nie obarczajcie nigdy osób, Waszych partnerów, byłych partnerów, ex, bo wina leży po środku, ewentualnie my wyrządzamy sobie sami krzywdę. Ale jest to osoba z przeznaczenia, co może mi świadczy, bo ja też mam słońce, że mamy tu do czynienia z bliźniaczymi płomieniami lub chociażby bratnimi duszami, tak? Zaraz zobaczymy dalej. Dobrze, to Wy macie w sercu, tak? Teraz co ta osoba ma w sercu? Wy oczekujecie sprawiedliwego rozwiązania tej sytuacji, bo tu gdzieś nie odczuwacie w sercu sprawiedliwości. Nie wiem, czy wasze serce tak... No cóż, zobaczymy. Co wasza osoba ma w sercu?
Otóż wasza osoba, jej się czara goryczy przelała w sercu. Czara goryczy się przelała, kielich, a z kielichu się odwrócił do góry, tak? Odwrócił się i przelało się coś. Czegoś było za dużo. Za dużo, kielichy to emocje. Za dużo emocji. Jakieś tutaj, słuchajcie, kłamstewka, jakieś podstępy, jakaś nieuczciwość, jakieś tajemnice. Ta osoba ma to w sercu. Ja dołożę? Ona czuje nad wami moc, czuje, że mogłaby ta osoba z wami jeszcze wejść w jakąś relację, ale tutaj no, ewidentnie jesteście dla niej kimś ważnym, bo w tej dziesiątce pentakli to tak jakby myślała, znalazłam skarb. Ale tu się coś, słuchajcie, naważyło mocno. Mocno się tutaj naważyło. Ta osoba chciałaby nowego początku. Nowego początku, nowej materii. Może wspólnego budowania czegoś. Zupełnie nowego początku. Jesteście dla niej niejako jakimś skarbem dla tej osoby, ale tu się narozrabiało. Jakieś niejasności tu były, jakieś intrygi być może. Być może plotki. Jakaś nieuczciwość z zewnątrz. Tak, ta osoba ma to w sercu. Teraz wynik, nie wynik, rada, co pomaga lub przeszkadza, zobaczymy, co karty pokażą. Słuchajcie, któreś z Was się odwróciło od tej miłości. I przy tym głupcu to jest takie, ja nie będę żebrała, ja nie będę żebrał. A głupiec jak to głupiec. Zależy, który głupiec. Jeden jest odważny, a drugi mniej odważny. Ten głupiec jest nieszczęśliwy. Ten głupiec jest nieszczęśliwy. Jest przy nim pies, oczywiście, tak, wierny przyjaciel. Ale ten głupiec jest jakby obdarty z emocji, z uczuć w tej chwili. Nawet może poszukuje tutaj kogoś, ale to mu nie wychodzi. Niby on ma nawet laskę taką papieską, prawda? Mógłby mieć wszystko. Ale on jest tutaj nieszczęśliwy. Słuchajcie, rada. Ja tutaj odłożę. Co pomaga? No, przeszkadza na pewno to, że albo wy, albo wasza osoba odwróciła się od tego uczucia i teraz to jest takie zupełnie nijakie.
Zaraz zobaczymy. Może pomóc, słuchajcie, odwaga, tak jak mówię. Może pomóc tutaj odwaga, na tym paziu kielichów jest odwaga i okazanie tej miłości, nie odwracanie się od niej, okazanie odrobiny tego uczucia. Albo wy to musicie zrobić, albo ta wasza osoba. Tylko ta wasza osoba to tutaj ona czuje się tutaj zraniona, bo to są uczucia, zraniona. I wiecie co? I w tych kielichach to jest jakimiś czynami, bo tu zobaczcie, ta kobieta sypie jakąś truciznę. Czynami, nie tyle słowami, co zraniona czynami jest ta osoba. Ona by tutaj chciała, ale chciała. Myślę, że okazanie odrobiny uczucia, nauczenia się pokazywania uczuć, bo w tym paziu kielichów to jest nauka okazywania uczuć, to by mogło pomóc. Być może oboje postanowiliście pójść w coś nowego, zupełnie nowego, ale czy ten głupiec jest tu szczęśliwy na tej karcie? No nie jest. Dobrze, wynik. Jaki wynik? Odwrócony paź buław i koło fortuny. No cóż, co ja mogę Wam powiedzieć? Paź buław jest kapryśny, paź buław jest nadpobudliwy, paź buław jest, wszędzie go pełno i robi 10 rzeczy na raz, tak? Jest taki infantylny, dziecinny, no jest to paź, jakby nie było, jest to paź. Jest za dużo, za dużo wszystkiego, tak? Za dużo wszystkiego i to jest takie niedojrzałe. Natomiast pojawia się koło fortuny, więc ja tu skłonna jestem powiedzieć, że, bo trzy karty świadczą o tym, że możecie być bliźniaczymi płomieniami lub bratnimi duszami. Spodziewajcie się odwrócenia losu, tak? Że teraz jeżeli jesteście z tą osobą na przykład i się pokłóciliście na chwilkę, to możecie się pogodzić, tak? Możecie się pogodzić. Jeżeli się rozstaliście dawno temu, nie, wszystko się może zdarzyć. Koło fortuny się pokazało. Wszystko może się zdarzyć. Możecie się pogodzić. Zdajcie się na los i tutaj siły wyższe też działają, tak? Tutaj działają siły wyższe. Nie róbcie nic na siłę. Troszkę wyhamujcie z tą swoją <clears throat> zadziorną duszką, tak? Bo albo wy to musicie zrobić, albo ta wasza osoba. Bo tutaj jest, mówię, za dużo, za dużo wszystkiego na raz i za dużo dziecinności, to jest jakaś niedojrzałość. Natomiast koło fortuny mówi o tym, że koło może zatoczyć krąg, to po pierwsze, po drugie właśnie, że jest to Jakby sprawa losowa, tak? Wszystko się może zdarzyć. Uważajcie na podstępy, uważajcie na niespodzianki. I w ogóle w tym układzie kart, jeśli chodzi o ten związek, o tą separację waszą, spodziewajcie się niespodzianek. Spodziewajcie się po prostu niespodzianek. A niespodzianka, niespodzianka. Może być miła, może być niemiła. Natomiast no, w kielichach to są uczucia, więc spodziewajcie się niespodzianek. I tak to, słuchajcie, wygląda. Dobrze. Robimy szybciutko teraz rozkład. To była wersja A. I teraz robimy szybciutko wersję B. Wersja B. Przekładamy. Mam nadzieję, że zdążę. Wersja B. Co dla osób, które wybrały wersję B, dla osób w separacji. Co dla osób, które wybrały wersję B, dla osób w separacji. Dobrze. Jaka jest energia ogólna? Co wy czujecie? O, dwie wyszły, co partner czuje? Co myśli, przepraszam, są myśli, to są uczucia w sercu. Co pomaga lub przeszkadza i jaki jest wynik. Tak, zawsze powitanie zajmuje mi trochę czasu, więc ten filmik zaraz, zawsze druga wersja jest poszkodowana bardziej, tak? Co dla osób, które wybrały wersję B? Co dla osób, które wybrały wersję B? Co dla osób, które wybrały wersję B? Dobrze, o i paź też, o znowu energia młodzieńcza, ale tutaj to już energia takiego obrażalskiego znowu. Obrażalskiego. Dobra, słuchajcie, energia ogólna dla osób, które wybrały wersję B. Energia ogólna, paź kielichów. No to już będzie w rozkładzie dwóch pazi. Niedojrzałość. Niedojrzałość emocjonalna, kapryśność, muchy w nosie. W ogóle taka energia jest pomiędzy wami, tak? I tutaj doszło do jakiegoś rozstania. Ktoś komuś wysłał list pożegnalny lub wiadomość pożegnalną lub no, albo się rozstaliście słownie, oczywiście też taka jest możliwość. Mówię o liście, ponieważ ta karta tak ładnie wskazuje na list. Trójka mieczy. Trójka mieczy to są zranienia. No to jest taki niepokój wewnętrzny, ale to jest, wiecie co, ewidentnie tutaj Naświetla się niedojrzałość emocjonalna całego tego waszego układu, tej waszej znajomości. Kapryśność, obrażalstwo, wrażliwość, nadwrażliwość bym powiedziała, tak? Co wy macie w główkach, osoby, które to oglądają? Kalkulacja. Piątka mieczy. Jestem zraniona, jestem zraniony, kalkuluję, czy mi się w ogóle opłaca być z nim, z nią. Zobaczcie, jak on tu kalkuluje. Chłodne myśli króla mieczy. Oczywiście uczciwe, bo ten król nie chce nigdy nikogo skrzywdzić, ale to jest w ogóle energia mieczowa, także zobaczcie, wszystko jest w waszych głowach. To zranienie tutaj również jest w waszych głowach. To nie jest zranienie w sercu, tylko my kreujemy swoje własne myśli, więc to są nasze własne myśli i to jest u was w głowach. Zraniła mnie, zranił mnie, biorę pióro i liczę. Tak czy nie? Za i przeciw. I tak ciągle. Za i przeciw, za i przeciw. To jest u was w głowie. A teraz to jest w głowie u waszej osoby. Wasza osoba dokonała wyboru. Dokonała wyboru wasza osoba. Jeśli chodzi o myśli i uczucia, ta osoba nie zastanawia się, czy ona was kocha, czy nie. Ona już wie. I ona chce współpracy tutaj, w tej trójce denarów. To jest współpraca. Ona się tu już nad niczym nie zastanawia. Tak. Teraz w serduszku co jest? Królowa kielichów. No to wy tutaj jesteście tą stroną, widzę bardziej taką w tym układzie numer B, ten rozkładzie B. No tak, zamknęliście się na uczucia. No i znowu ta chłodna kalkulacja. Mamy króla mieczy i królową mieczy. Słuchajcie, no jeżeli chcecie, żeby ta osoba do Was wróciła, albo po prostu tylko sprawdzacie, co u niej słychać, może wcale nie chcecie, żeby ona do Was wracała, tylko z ciekawości oglądacie ten film. No to powiem Wam szczerze, że jesteście bardzo zamknięci w swoich umysłach. Potraficie rozmawiać, potraficie negocjować, potrafilibyście się dogadać, ale Wasze uczucia są odwrócone. Ja tu widzę tylko myśli, myśli, a uczuć nie widzę. Więc związek polega na okazywaniu uczuć, a nie tylko chłodnej kalkulacji. Co mi się opłaca, a co nie. A tutaj ja widzę i królową mieczy, i króla mieczy. To jest bardzo ładna para królewska, natomiast zbyt chłodna i zbyt radykalna, żeby tworzyć taki udany, taki troskliwy związek, tak? Skoro królowa kielichów się odwraca, tak? Gdzieś zatraciliście w sercu uczucia albo do tej osoby, albo ogólnie może do ludzi, może się zamknęliście na uczucia. W każdym razie serce chciałoby rozmowy z tą waszą osobą, ale tu są potrzebne uczucia. Tu są potrzebne uczucia. Także wyjdźcie z głowy, włączcie serduszka. Kochajcie sercem, a nie głową. Tak? Dobrze, że jeszcze tu się pieniądze nie pokazują. Co osoba, o której myślicie, ma w sercu?
Ta osoba jest rozmarzona. Ona patrzy w niebo, ona rozmawia z księżycem, patrzy w gwiazdy, wierzy w przeznaczenie, wierzy w to, że cykl może się powtórzyć. Ona uważa, że magia się dzieje, że cuda się mogą zdarzyć, tak? Że ta wasza osoba i ma tutaj nawet na tym talerzu serce. Ona być może nawet ta osoba, ten mężczyzna lub ta kobieta jakieś modły odprawiają jak jest do księżyca, tak? Czy czarują to wasze serce, żebyście może, o właśnie, może żebyście otworzyli to serce na nią tutaj, tak? To są czary, ta osoba wie, że ona ma wszystkie narzędzia i że jej serce jest otwarte i pełne magii, żeby ten związek mógł trwać. Ona chce tu w myślach współpracy, a tutaj aż kreuje, czaruje, tak? Tak to wygląda. Ta osoba ma tyle w sercu dla Was. Co pomaga lub przeszkadza? No i widzicie, i wyszedł paź denarów. Niedojrzałość w związku. Ewidentna niedojrzałość w związku, słuchajcie. Tutaj potrzeba jest, nie wiem, wiadomo, że ma się lat 50, a czasem zachowuje się, jakby się miało 20 i odwrotnie ma się lat 20 i zachowuje się, jakby się miało 50 lat. Natomiast tutaj ewidentnie energia jest taka, że tu jest totalna niedojrzałość, a świat macie u stóp. Także przeszkadza ta niedojrzałość, a świat stoi przed Was otworem. No i jeszcze co przeszkadza?